Nasz dział Renault Pro Plus to nie tylko samochody specjalistyczne, które przystosowane są do działania w branży transportowej. To także pojazdy specjalistyczne przystosowane do potrzeb osób poruszających się na wózkach lub placówek zajmujących się opieką nad osobami mającymi problem z samodzielnym poruszaniem się. Nasze pojazdy spełniają wymagania programów P F R O N, w ramach których można uzyskać dofinansowanie na zakup i dostosowanie samochodu do indywidualnych potrzeb. Dostarczając pojazdy zgodne ze specyfikacją programu, pomagamy Państwu w realizacji warunków umowy zawartej z P F R O N, bo to właśnie między państwem a funduszem zawierana jest umowa o dofinansowanie. W tym filmie prezentujemy Renault Kangoo w odmianie z długim nadwoziem. Wydłużona odmiana pozwala bowiem na stworzenie niezwykle wszechstronnej zabudowy, pozwalającej na przewiezienie pięciu pasażerów na standardowych fotelach oraz jedną dodatkowo w specjalnie przystosowanej przestrzeni z tyłu, ale o tym za chwilę. Przód kabiny pasażerskiej pozostał bez zmian. Kierowca ma do dyspozycji ponad dwadzieścia systemów bezpieczeństwa oraz opcjonalnie ekran systemu multimedialnego. Natomiast drugi rząd siedzeń zapewnia komfort i bezpieczeństwo trzem pasażerom. Wnętrze Kangoo jest w pełni skupione na komforcie i bezpieczeństwie, bez kompromisów. Odpowiadająca za zabudowę firma G R U dokonała modyfikacji w tylnej części nadwozia. Podłogę pojazdu bardzo mocno obniżono, co pozwoliło stworzyć przestrzeń do przewozu osób poruszających się na wózku. Tam miejsce standardowej podłogi bagażnika zajęła rozkładana rampa najazdowa, która pomaga bez zbędnego wysiłku na dosłownie wjazd wózkiem do samochodu. Co ważne, jest tutaj także czteropunktowy system mocowania wózka inwalidzkiego z regulowanym trzypunktowym pasem bezpieczeństwa dla pasażera wózka inwalidzkiego. Przestrzeń tylnej części nadwozia zapewnia udogodnienia takie jak choćby oświetlenie, gniazdo zasilania czy uchwyt na napoje. Rozkładanie rampy, co widać właśnie na filmie, jest niesamowicie proste i szybkie. Firma G R U zadbała także o dodatkowe zwiększenie komfortu, stosując nowe nastawione na komfort podróży tylne sprężyny.
Co ważne, ze względu na daleko idące zmiany w tylnej części nadwozia, w tym układu wydechowego, pojazd może być oferowany tylko w odmianie benzynowej. Tak zbudowane Renault Kangoo posiada homologację i pełną dokumentację niezbędną do rejestracji pojazdu po adaptacji. Zapraszamy do kontaktu z naszym działem Renault Pro Plus. Zrealizowaliśmy już dziesiątki projektów adaptacji pojazdów dla osób z niepełnosprawnościami. Dzięki temu wiemy, jak zaproponować rozwiązania najlepiej dopasowane do potrzeb użytkowników. A pomagamy od A do Z, od wyboru odpowiedniego modelu i przygotowania dokumentów, przez doradztwo w zakresie zabudowy, aż po finalizację zakupu i rejestrację pojazdu. Na koniec nie zapomnij zostawić łapki w górę pod tym filmem, zasubskrybować naszego kanału i napisać w komentarzu, co sądzisz o oferowanej zabudowie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.